Siemanko! Witam w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Na samym wstępie chciałbym wam powiedzieć, że byłoby mi bardzo miło, jakbyście wbili pod tym filmem tak ze 180 łapeczek. I pamiętajcie o subskrypcji, o łapce w górze i o dzwoneczku koło subskrypcji, bo jest to bardzo ważne. A my sobie dzisiaj damy króliczkom obiadek, czyli ziemniaki gotowane. Nie wszystkim, tylko tym i tamtemu. I jeszcze sobie może zbierzemy jajeczka. Zobaczymy, co tam dzisiaj kurki nam pokażą. Tylko zobaczymy sobie najpierw tutaj, czy jest tutaj coś w tej budce lęgowej, jajeczko jakieś. Albo czy jest jakaś kurka. To się wszystko okaże już teraz. Nie ma, jest gniazdo, ale nie ma zawartości w tym gnieździe. No, co kurka? Tak się tłumacz, gdzie jest jajko? Gdzie jest jajko, się pytam. Gdzie jest jajko? Masz to jajko czy nie? A, nie masz, dobra, to idź znieś i później pogadamy jeszcze. No. To jeszcze zobaczcie, mają tą pszenicę od tego momentu, w którym nasypałem. Pełniutkie to jeszcze mają tutaj. Pełniutkie, zobaczcie. Także jest pełniutkie, jeszcze nic nie sypałem, a to nagrywałem odcinek chyba 2 dni temu, tak. Tyle im nasypałem. To jeszcze mam, to jeszcze im na 3 dni starczy. To na spokojnie 5 dni mogę kurą sypać i już mam z głowy. Więc damy sobie temu panu takiego ziemniora. Oczywiście ziemniaki są gotowane. Surowych nie podaję. O, proszę, przekroimy jeszcze, żebyś... O, proszę bardzo. Będziesz jadł? I jak nie, jak tak. To jest dzisiaj twój obiad niedzielny. Patrz, jak to chcesz? Masz. Ziemniaczki. Kogo ci chcesz? Kogo ci nie chcę. Masz. A, zerkacie, zerkacie, jeśli nie możecie zdecydować. A, tam nie, to nie. Ja nie będę nachalnym człowiekiem. A wy co tutaj? Uszaki? Co tam u was słychać? No, ale macie wodę.
Kurde. 3 godziny mi nie było, a już woda brudna, co? Kurde, chodź tutaj. Ale ładny. Dobra. Coś czego złapałem. Ten jest ładny. Tu ktoś ci chyba drapnął, widzę. A to nic nie szkodzi, nie? Powiedz. Nic nie szkodzi. Już to fotę cykniemy, poczekaj. O, wiemy, że tak. Tutaj ziemniaka. O, czy gitara będzie, ale bez garnka, człowieku. A, tak ładnie, z ziemniaczkiem. Kurde, ty tu jakiś ubrudzony, biały, kurde. Dobra, niech już jest. Jak coś, to jesteś srokacz. Pięknie, pięknie pozujesz, bardzo mi się to podoba. Jestem z ciebie bardzo zadowolony. Więc ładujemy. W zamian macie twojego ziemniaczka, proszę bardzo, tutaj. Tutaj takim może widelcem damy, żeby... Ale wyjdź stąd, kolego, wyjdź, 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 wyjdź. To nie jest poczekalnia, to jest jadłodalnia. No, matka wie co dobre, nie? Ona lubi ziemniaki. Ona ziemniaki nie pogardzi. Te młode się czają, czają, ale... Trzeba przekroić, co? O. Będzie lepiej. Proszę bardzo. Kurde, słoma wchodzi. Cyk. I cyk, proszę bardzo. Smacznego. Ziemniaki potem raz. Proszę was bardzo. Kaczucha ma coś z nóżką ogólnie. Coś ma z nóżką, nie wiem co się jej stało, ale coś kuleje na jedną nóżkę. Zobaczymy z kilka dni, może jak się jej nie poprawi, to coś zdziałamy. I sobie zobaczymy, co tu mamy. O, 5 jajek, fajnie. Tam nie ma nic. Gitara, bierzemy to. Jak na 7 kur niosek. Pfu, 3 zielonóżki, 4 zwykłe nioski. O, to właśnie dwa są od zielonóżki. Nie, to jedna są zielonóżki. I zobaczcie. No ja tak wam pokażę, bo dużo osób właśnie mówi, że jajka są dużo mniejsze. A nie są wcale dużo mniejsze, bo... O. Nie ma wcale dużej różnicy.
O, mamy już 5 jajeczek. Trzeba zbierać, bo 19 klient przyjdzie po jajka. Klientka, nie klient. No, pasuje? Jestem dzisiaj z was zadowolony. Te kochinki gdzie tam się szalejają? No cholerka. Tu w ogóle mam taki fajny plan na ogródek, ale kurde, to nie w tym roku ani w przyszłym tego nie zrealizuję, bo to jest kosztowny pomysł. Ale kurde, jest taki fajny plan, że jest plan też tu na wędzarnię, taką kuchenkę. Kuchenkę ogólnie mam taką starą, no zobaczcie. No. <laughs> Że mogę jedną kuchenkę. Ale to ten, ona kuchenka działa, wszystko gitara. Ale nie damy rady tego zrealizować. No idziemy stąd. Idziemy, idziemy, idziemy. Wiem, że te kochinki ładnie fruwają, więc jest tak, że one bez problemu, z tego miejsca przeleciały tam. <laughs> Tam akurat. Trzeba by im jedno skrzydło obciąć, ale w sensie nie skrzydło, ale lotki. Bo kurde, zaraz powiedzą, że ja obcieram skrzydło, że kury kopiuję. Gdzie tam? Dobra, my idziemy do przepiórek. I jesteśmy u naszych przepiórek. Przepiórki już są w większej klatce. Klatka jest tu cała obłożona kartonami. I tutaj jest 28 sztuk, liczyłem je. Jeden ma problem z oczkiem, a mianowicie ma oczko zaropiałe jedno, więc przemywam mu to rumiankiem. Już lampy dałem trochę wyżej, bo już są wyższe, większe. Już też im fajnie lotki rosną. Tu mają paszę oczywiście dla kurcząt, nie wiem, czy będzie widać. O. Tak. Oczywiście to jest to typowa pasza pod przepiórki. Wodę im dolewam. Tak co godzinkę leję im świeżej wody, bo nie leję im pełnego poidła, bo one do tej wody włożą i są całe po prostu mokre. Więc leję tylko im tak, żeby wypiły, napiły się. I tak co godzinkę im przychodzę i wlewam tej wody, żeby tylko wypiły, a nie żeby się całe zmoczyły. Teraz przechodzimy do tematu, który mówiłem w poprzednim odcinku, czyli do sedna tych przepiórek. Odnośnie skąd te przepiórki mam, od kogo. A mianowicie mam te przepiórki od takiego jednego, ogólnie jest to mój widz. Ma on na imię, może nie wiem, czy mam mówić jego imię, czy nie, ale nie będę mówił. Jest to, może powiem, że jest to imię na K. Na pewno to oglądasz. I od niego sobie wziąłem jajka przepiórki.
Wziąłem ogólnie po 18, czekajcie, po 36 sztuk. Z każdej barwy miało być 36 czerwonych, 36 standardów. No standardów jest tu o wiele więcej. Są tu takie, o, możecie zobaczyć, czarny szek. Bo tam gdzieś złapię takiego fajnego. O, ten jest właśnie taki czarny szek. Zobaczcie, fajny. O. Nie wiem, dobrze to widać czy nie. O, trochę lepiej. Ale całe mokro, zobaczcie, no jak tutaj normalnie im dawać pełne poidło wody. Ale to gorąco, tylko kotłowni. O. I jeżeli chcecie od niego kupić jajka przepiórki, no to możecie sobie kupić, bo link macie podany u mnie w opisie filmu. On ma chyba też tam jakieś dwa króliki na sprzedaż, dobrze pamiętam. U mnie było niezalężonych 12 sztuk z 62 bodajże, czy 64, jakoś tak, bo kilka mi odpadło, bo chyba tam z 8 było, czy 5 było pękniętych lekko, ale co wiadomo, przepiórki tak mają, że one znoszą jajka byle gdzie i nawet gdzieś łapką nadrepną albo coś i już jajko lekko pęka. No, a ja tu jeszcze mam naszykowane dla nich żółtko. Ogólnie żółtko, ale mam całe jajeczko, zobaczcie, o, przeciśnięte przez praskę dwa razy i takie coś im damy. Zobaczymy, czy będą jeść, czy nie. No, jest to takie drobno. One już naturalne są większe. Już widać, że są o wiele większe niż były w tym pierwszym filmie. I ogólnie z przepiórek nic nie będę miał na sprzedaż. Są to przepiórki dla mnie. Jedynie jak będą jakieś koguciki, dużo będzie kogutów, no to pójdzie albo na mięsko. Chyba że ktoś by chciał koguta, no to można się zgłosić, ale to dopiero tak za około miesiąc powinienem był dokładnie już widzieć, bo one mają niecały tydzień, tak. One mają dzisiaj dopiero 6 dni. Niektóre mają 5 dni, niektóre mają 6 dni. No i zobaczcie, jak one wyglądają. Całe są mokre. No. Więc... O, jajeczko sobie jedzą bardzo ładnie. I także pewnie coś jeszcze sobie wylęgniemy na wiosnę z przepiórek. Albo sobie kupimy może jakieś statko jeszcze czerwonych, bo mi się to bardzo te przepiórki podobają czerwone. I no to tak pijany jest. Kupimy sobie czerwonych może jakieś statko 5 plus 1, bo ma taki pan u mnie za 80 zł bodajże. Chociaż za 80 zł to ja mam za około 80 jaj przepiórek, nawet więcej.
Więc nie wiem, zobaczymy jeszcze, co z tego wyjdzie. Ja bym tak, może sobie nasadzę jakieś jeszcze, jakieś mandżurskie, niebieskie, czekoladowe, jakieś czerwone. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jakieś teksasy może jeszcze, bo tu były dwa teksasy, ale jednego musiałem odrzucić, bo był po prostu nie mógł chodzić, więc selekcja naturalna, także to jest normalne. A ten to co ma tu takie? Ej, co on tu ma? Zobaczcie tego. Tego, co tu idzie właśnie tego. On ma tu jakieś takie powietrze z boku, nie wiem, czy tak powinno być? Nie, tak każdy ma, widzę. A, dobra, są płuca chyba. <laughs> No nie wiem, to są moje pierwsze takie pisklaki od małego. To tak widzę, że tak każda ma. No ale tak dziwnie, bo taka bulwa jest po powietrze, to tak dziwnie wygląda, że to masakra. Aż się wystraszyłem. No. Tak to sobie skupiam jajeczka, bardzo fajnie. Może tu jakieś pietruszki się uda już zerwać. Oczywiście natki pietruszki. Może tak za tydzień damy im takie gotowane warzywka, jakieś marcheweczka, pietruszeczka, jakiś seler gotowany. I to im też trzeba właśnie przez praskę przyciśniemy, bo to jest najwygodniejszy sposób. No bo tak nie trzeba kroić tego drobno, to się fajnie przyciśnie dwa razy i już jest fajnie takie drobne. No. O, siedzą pod lampą, bo im zimno. Tu w kotłowni jest około 30 stopni, a teraz im zimno, bo do wody sobie weszło. No ja teraz nie będę im celowo zmniejszał, w sensie nie będę im teraz obniżał lampy, bo się zmoczyły, no bez sensu. One i tak już prawie dotykają głową tej lampy i się nie chcę, żeby się tu poparzyły. Więc także tak to wygląda. I ogólnie jak chcecie kupić jajka przepiórki, no to piszcie do tego osoby na K. Ona ma też króliki tam na sprzedaż i wysyła. Może wam wysłać chyba też pocztą, dobrze pamiętam. Ale on bardziej woli wysyłać BlaBlaCarem. I macie u siebie paczkę, zależy gdzie mieszkacie, bo ja miałem paczkę w 3 godziny u siebie za 30 zł. Chyba 30 dałem, tak. Więc za wysyłkę dałem 30, nie? Więc także fajnie. No już wody nie mają, bardzo dobrze. Bo już siedzą pod lampą, bo się zmoczyły, bez sensu moja robota. I w tym odcinku myślę, że byłoby to na tyle. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górze i widzimy się już tak w następnym odcinku chyba. No i trzymajcie się i cześć.